Since my baby left me, when I find a new place to dwell, but it's down at the end of a lonely street at Heartbreak Hotel.
Kiedy zdecydowałem się, że robimy z tej imprezy album? Myślę, że decydowały o tym dwa główne czynniki. Liczba aut. trzysta. trzysta amerykańskich samochodów. Cały przekrój historii motoryzacji. To czyni z tej imprezy największe tego typu wydarzenie w Europie, jeśli nie nawet więcej. Druga rzecz, dziewczyny pin-up. Nikt z nas nie spodziewał się, że przyjedzie ich aż tyle. I zrobiły z tej imprezy wspaniałe, kolorowe widowisko. Dziękujemy im za to.
Pin-up. Symbol amerykańskiej kultury motoryzacyjnej. Kropka.
A place to dwell, just take yourself down lonely street to Heartbreak.
Dlaczego Elvis? Fantastycznie pasuje do naszego klimatu. Super rozkręcił imprezę.
I'll be so lonely I could die.
Amerykańska motoryzacja to samochody o potężnych pojemnościach, wielkich silnikach, niesamowitych osiągach. Te wszystkie samochody będziecie mogli obejrzeć w albumie, który wydajemy. Zapraszamy do wspierania naszej działalności.
Myślę, że zdjęć mamy więcej, może nawet około czterech tysięcy. Z czego do albumu będziemy, weźmiemy pięćset zdjęć, wybranych zdjęć.
To były te momenty, kiedy wiedziałem, że musimy zrobić z tego album, który będzie pamiątką dla wszystkich. A czemu ta impreza, a nie inna? No przede wszystkim ludzie, którzy za nią stoją.
I'll be so lonely, baby. I'll be so lonely. I'll be so lonely I could die.
Popierajcie nasz projekt.